Dzień dobry. Dziś spotykamy się, żeby porozmawiać o możliwościach zatrudnienia lekarzy anestezjologów spoza Unii Europejskiej. Magdalena Jędrasik, specjalista do spraw zatrudnienia medyków spoza Unii Europejskiej w Med-JobsHR. Od jakiegoś czasu wokół tematu lekarzy anestezjologów spoza Unii Europejskiej narosło wiele pytań i kontrowersji. Jednym z powodów jest system szkolenia i program specjalizacji, który odbiega od naszego. Dotyczy to na przykład lekarzy anestezjologów z Białorusi. Żeby nie było wątpliwości na samym początku, chcę zaznaczyć, że rozporządzenie, o którym będę opowiadać, dotyczy lekarzy, którzy uzyskali prawo wykonywania zawodu lekarza na określony zakres czynności zawodowych, okres i miejsce zatrudnienia w podmiocie leczniczym. Wspomnę, że według interpretacji Ministerstwa Zdrowia lekarz anestezjolog, który uzyskał PWZ na określony zakres czynności, czas i miejsce, jest traktowany jako lekarz w trakcie szkolenia specjalizacyjnego. Przejdę teraz prosto do istoty sprawy. Jakie dokładnie czynności może wykonywać lekarz anestezjolog spoza Unii Europejskiej? Zgodnie z rozporządzeniem z dnia 16 grudnia 2016 roku w sprawie standardu organizacyjnego opieki zdrowotnej w dziedzinie anestezjologii i intensywnej terapii, lekarz w trakcie specjalizacji po pierwsze może przeprowadzać badania w celu zakwalifikowania pacjenta do znieczulenia zgodnie ze stanem zdrowia pacjenta i wskazaniami medycznymi nie później niż 24 godziny przed zabiegiem w trybie planowym, po zapoznaniu się oczywiście z dokumentacją medyczną pacjenta. Po drugie, może zlecić badania i konsultacje niezbędne do zakwalifikowania pacjenta do znieczulenia. Po trzecie, jest uprawniony do transportu pacjenta bezpośrednio po zakończonym znieczuleniu, w razie potrzeby z użyciem przenośnego źródła tlenu lub urządzeń monitorujących podstawowe funkcje życiowe. Po czwarte, zgodnie z paragrafem 11, punkt 4 tego rozporządzenia, lekarz może udzielać świadczeń zdrowotnych z zakresu intensywnej terapii, jeśli jego praca jest nadzorowana przez lekarza specjalistę anestezjologii intensywnej terapii. Ostatni punkt dotyczy wszystkich wymienionych czynności. Czy to znaczy, że przez okres 5 lat, czyli okresu, na jaki wydawane jest pozwolenie na wykonywanie zawodu w trybie uproszczonym, może wykonywać tylko wymienione przeze mnie czynności? Nie do końca. Wszystko może się zmienić po 2 latach pracy w oddziale anestezjologii i intensywnej terapii. Po tym czasie lekarz może przejmować na wezwanie prowadzenie resuscytacji oraz po konsultacji z lekarzem specjalistą anestezjologii i intensywnej terapii podejmować decyzję o jej zakończeniu. Może wykonywać znieczulenie pacjentów, których stan ogólny według skali ASA odpowiada stopniowi pierwszemu, drugiemu lub trzeciemu. Mówimy to o wykonywaniu znieczulenia ogólnego oraz znieczulenia regionalnego, zewnątrzoponowego i podpajęczynkowego.
Uwaga! Lekarz, o którym mowa, może wykonywać znieczulenia w momencie, kiedy lekarz kierujący oddziałem anestezjologii intensywnej terapii poświadcza pisemnie o niezbędnej wiedzy i umiejętności przez tego lekarza. To potwierdzenie pisemne musi być przechowywane w aktach osobowych lekarza. O czym jeszcze musimy pamiętać, chcąc zatrudnić lekarza anestezjologa do swojej placówki? Pamiętajmy o tym, aby w deklaracji zatrudnienia lekarza, czyli w tak zwanej promesie, którą lekarz przedstawi w Ministerstwie Zdrowia, wskazać wszystkie czynności zawodowe zgodnie z posiadanym tytułem specjalisty anestezjologii intensywnej terapii. Oprócz tego wskazać powinniśmy wykaz komórek organizacyjnych, którym lekarz będzie udzielał świadczeń oraz okres planowanego zatrudnienia. Pamiętajmy też o tym, że lekarz z prawem wykonywania zawodu na określony czas i zakres czynności wykonuje świadczenia zdrowotne przez okres jednego roku pod nadzorem opiekuna. Kto dokładnie może sprawować funkcję opiekuna takiego lekarza? Lekarz, który posiada specjalizację drugiego stopnia lub tytuł specjalisty w danej dziedzinie medycyny, wyznaczony przez kierownika podmiotu. Jest to tak zwany opiekun, jednak nie można tego mylić z nadzorem i konsultacją lekarzy specjalisty podczas wykonywania czynności z zakresu anestezjologii i intensywnej terapii. Na koniec chciałabym zachęcić również do obejrzenia filmu o tym, jak zatrudnić lekarza z Ukrainy. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam również do kontaktu ze mną. Zawsze chętnie odpowiem na wszelkie pytania związane z rekrutacją. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.